Asia i Krystian, Darek i Małgosia. Jesteśmy z Rumi, z Bożego Pola. My zaczęliśmy chodzić na mszę tradycyjną w czasie pandemii, kiedy zobaczyliśmy, że nie wpuszczają nas do kościołów. Mamy siódemkę dzieci. I kiedy przychodziliśmy na mszę świętą i nam mówili księża, że mamy dzieci zostawić w domu, to nie mogliśmy tego przeżyć. Zaczęliśmy szukać kościoła otwartego, żeby nas przyjął na mszę świętą. Trudne takie doświadczenie, wspominamy to, że właśnie nie możemy opuścić mszy świętej do dzisiaj. I znaleźliśmy w Rumi księdza proboszcza, który tu był na filmie kilka razy, który nie zamknął kościoła, który pozwolił nam być na mszy świętej i jeszcze wtedy Novus Ordo, ale tam wszyscy byliśmy razem, nikt nie miał masek, pozwolił nam przystępować do Komunii Świętej na klęcząco i do ust. I zobaczyliśmy, że coś jest nie tak. I poszliśmy do księdza prosić, bo dowiedzieliśmy się, że odprawiam mszę świętą tradycyjną. Poszliśmy się go zapytać, czy będzie nas uczył na nowo katechizmu, bo my tak naprawdę w ogóle nie znamy, w ogóle nie wiemy, co się dzieje na mszy świętej. Zobaczyliśmy nagle wielkie luki i braki, że nie mamy wiedzy. Pozostawała nam wiara, którą wyciągnęliśmy z domów. Ja byłam 40 lat w Odnowie w Duchu Świętym. Tańczyłam w kościele, śpiewałam, gram na gitarze, prowadziłam wielką wspólnotę. Ale zawsze to, co wiem, co mi przyświecało, że chciałam przyciągać ludzi do kościoła, że tylko w kościele jest zbawienie, tylko tu jest Pan Jezus. I zawsze myślałam, że jak wszystko to robimy, to po to właśnie, żeby ludzie młodzi przyszli, żeby byli, żeby znaleźli tu Pana Jezusa. Tego jestem pewna, że zawsze o to mi chodziło. Ale nagle, gdy byliśmy na mszy świętej tradycyjnej, zobaczyliśmy, że zostaliśmy oszukani. Że ludzie odchodzą, że ludzie nie chcą, że właśnie to takie zabawy powodują, że oni mogą wszędzie znaleźć zabawę, ale nie ma sakramentów, nie ma prawdy, nie mówi się o grzechu. Nie wiedzieliśmy, co swoim dzieciom mówić, bo poszliśmy do kościoła na nową mszę i słyszały o tym, że mają zbierać papierki, bo to jest grzech. I mówiłem, coś jest nie tak. Dlaczego ksiądz nie mówi o tym, że mają być posłuszni rodzicom, że mają nam pomagać, że mają być wierni Bogu, przykazaniom. Co jest nie tak? I zaczęliśmy szukać i poszliśmy właśnie, ksiądz proboszcz mówi, dobrze, przyjdźcie, będziemy robić spotkania.
I zaczął nam mówić o mszy świętej tradycyjnej. Zaczął nam mówić o całym, też trudno jest być katolikiem, potem Dawid Mysior, zaczęliśmy szukać. Mamy dzisiaj ponad 20 osób we wspólnocie w Rumi dorosłych, gdzie trwamy na mszy świętej tradycyjnej, gdzie otwieramy się na mszę świętą, na Bractwo Świętego Piusa. Widzimy dużo, dużo takich pięknych rzeczy, które nas ciągną. I mamy ponad 20-osobową grupę młodzieżową, która chodzi z nami na mszę świętą tradycyjną, która mówi: koniec, basta, my już tak nie chcemy, my nie chcemy takich flaków z olejem, my chcemy być wierni, my chcemy żyć w czystości. Zaczynają się przepiękne u nas narzeczeństwa, gdzie młodzi żyją w czystości, gdzie od siebie wymagają. Jest coś pięknego się dzieje i widzimy to i dlatego też dzisiaj jesteśmy na tym filmie. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.